Witamy w naszym sklepie Sports Nutrition Outlet. To jest sklep, który mieści się na Kabatach w Warszawie. Prosty dojazd metrem. Jeżeli jedziecie samochodem, jedziecie Kenem, skręcacie w prawo w ulicę Wąwozową. Zaraz będzie widać nasz sklep. Jak widzicie, mamy troszkę produktów. Fotografie na górze powinny przyciągnąć Waszą uwagę. Troszkę produktów stoi na ziemi, niestety jesteśmy bałaganiarze, ale to dlatego, że co chwila ktoś wchodzi, wychodzi, kupuje, musimy ten towar dowozić. Nie nadążamy już z tym. Nie prosimy Was, żebyście przestali zamawiać. Cieszymy się, że zamawiacie, ale wiedzcie, że jest to dla nas bardzo ciężka praca. Produkty firmy Universal, na przykład Animal Test. Jak widzicie, jest na półce, każdy z Was może przyjść i kupić. Niektóre produkty są troszkę droższe niż te, które są na Allegro, no ale to wynika też z formy promocji. Gwarantujemy Wam, że produkty są w cenach bardzo dobrych. Animal Stack sto dziewięć złotych. Jest to Warszawa, pamiętajcie, że jest to najdroższe miejsce w kraju. sto trzydzieści pięć złotych możecie kupić Szoka. Torrenta możecie kupić za sto trzydzieści dziewięć. W tej chwili jest w promocji za dziewięćdziesiąt dziewięć, więc cena i tak jest lepsza. Zapraszamy do naszych sklepów. Mamy wszystkie najlepsze marki. Wszystkie produkty stoją, są dostępne. Możecie je kupić przez Allegro, przez odzywki Outlet. Również przez nowo powstały sklep S N O kropka P L, Stanisław Natalia Olga kropka P L, Sports Nutrition Outlet. Wszystkie te produkty są w cenach promocyjnych, natomiast większość z nich jest w cenach całych, stałych. Na przykład nektar dziewięćdziesiąt pięć złotych. Każdy, kto wejdzie do sklepu, może kupić nektara za dziewięćdziesiąt pięć złotych. Nie słyszeliśmy, żeby ktoś w Warszawie proponował lepszą cenę. Mamy również w ofercie batoniki. Niestety na razie mały wybór, ale to wynika z tego, że niechętnie kupujecie batony. Być może są jeszcze za drogie, staramy się, pracujemy nad tym. Być może nam się uda niedługo mieć batoniki po dwa trzy złote. Jeżeli tak, na pewno dowiedzie się tego z Allegro. Mamy sporo produktów specjalistycznych, na przykład proendorfin czy G H-tropinę, symbiotropin. To są produkty specjalistyczne. Jeżeli jesteście zainteresowani, nasi konsultanci, konsultanci mogą Wam powiedzieć, jak stosować. Zostało nam jeszcze kilka płyt, może zrobimy jakąś promocję z tych płyt. Nawet nie mamy pomysłu. Jeżeli macie pomysły, piszcie do nas e-maila na nasze konto Allegro. Jak widzicie, nie, nie mamy zbyt skomplikowanego systemu. Prosty komputer, bardzo dużo towaru.